Hopie, trenowałem tu, żeby cię porobić. Dawaj, cwaniaczku. <laughs> Trzy, cztery.
A mogę po tamtej stronie?
Zobaczymy, czy tym będzie lepszy czas, czy tamtym. Gotowy? Najlepiej cię wypchnąć z toru i tyle, a nie. No i siemano widzowie, zobaczymy sobie, zaraz młody przyjedzie, to się pewnie pościgamy, ale zobaczymy pierwsze okrążenie, jakie, jak, w jaki czas zrobię. I na koniec też zobaczymy, jaka będzie poprawa, ile sekund szybciej, albo wolniej. Może nie wiem, będę zmęczony albo coś. Także zobaczymy. Co do, co do toru, to jeszcze wam powiem. Będziemy wjeżdżać koparką, zedrzemy to, ten piasek, z tego będą, to będzie na bok usypane. No i będzie, będziemy chcieli, żeby było to troszkę twardziej, tak, tak fajnie jak tam jest w jednym miejscu. Jest głębiej zebrane i tam jest fajnie twardo, ale to wam powiem gdzie. No i dobra, wjeżdżamy, zobaczymy czas teraz, zobaczymy czas później. Zera też młody wpada, także zostawcie łapkę w górę, suba. Dobra, pierwsze to na spokojnie się przejadę. Obczaimy sobie. Kurde, ta, te hopki też będziemy... O kurde, ale zjeździli. Te hopki też będziemy przedłużać, także będziemy mieć koparkę na cały dzień. To niedługo zobaczycie na kanale, yy, jak się tor poprawia. Znaczy, nie wiem, czy zobaczycie, jak się poprawia, zobaczycie, jak my go poprawiamy. No, także gdzie niegdzie jest twardo, gdzie niegdzie nie. No, tu już, tu już by się przydało przejechać tą, yy, tą naszą tregrą, żeby zrównać. No ta fajnie jest, ta jest fajna, twarda ta banda. Cyk. Ale to zaraz sobie szybciej karniemy się. Ciekawy jestem, jaki zrobię czas na młodego S X-ie, bo wydaje mi się, że dużo szybciej jeżdżę na jego S X-ie niż na tym swoim S X F-ie. O kurde. No nie no. Dużym to się przeleci jeszcze to, jak się, szczególnie jak się szybciej jedzie, ale właśnie M R F-om to jest trochę ciężko. Ale ogarniemy. Także niedługo zobaczycie, jak tutaj wjeżdżamy koparą. Znaczy może gdzieniegdzie zostawimy ten piach, no nie mówię, że nie, no bo znowu takie urozmaicenie trochę będzie, co innego, nie? O, tu jest twardo, tu jest więcej zebrane i zobaczcie, jak tu jest twardo. Tu jest luks. Ta hopa też będzie poprawiona. No, no trzeba to dociągnąć, proszę państwa, wiadomo. O, tu to jest bardzo piach. No i dobra. Spróbujmy troszkę szybciej. I później na koniec zobaczymy, tak nie wiem, powiem wam, która jest godzina. osiemnasta trzydzieści pięć jest. osiemnasta trzydzieści pięć, także zobaczymy po jakimś, po jakimś tam czasie, pod koniec jazdy, yy, ten czas, nie? Dobra, lecimy.
No tak to na tą hopę nie najadę. No i tu bardzo trzeba przed tymi hopkami hamować. Ale tu się muldy już zrobiły. No i koniec. Uff. Jak się zmęczyłem. No ten to dziewięćdziesiąt pięć, coś mnie to okłamuje ten zegarek. Ale na, na dużym krosie i tak się luks jeździ, kurde. Na M R F-ie trochę to przeszkadza, no wiadomo. Jak ktoś umie trochę jeździć, to nie przeszkadza, ale wiadomo, że tutaj często jest yy, z widzami, jeśli chodzi o widzów, no to są początkujący. Uhu. Uh. Kurde, fajnie się jeździ. Kiedyś może w końcu się wybierzemy na taki tor, wiecie. Taki top. Tam, gdzie chłopaki śmigają, to jest luks. No, tu jest taki amatorski nasz tor.
Dzień dobry.
Hopie, trenowałem tu, żeby cię porobić.
A.
Ale nadgarstek boli.
A.
A ty co, pewnie żeś w Minecrafta grał. No. <laughs>
Dawaj.
Dawaj, cwaniaczku.
Bo nie mam pełnego korka.
Co?
Nie mam pełnego korka.
Co nie masz?
Zalanego. Zalanego nie mam, ale słuchaj się.
Podko- podkorek?
Nie mam podkorek.
A ja mam podkorek, to ja mam ciężej.
No ja mam w połowie.
<laughs> No dobra, dawaj, to będę tak na spokojnie. Nie no, dawaj dwa kółka na spokojnie. Ło, to walło. O kurde. <laughs> Ja wcześniej jak jechałem, to przeleciałem przez to.
Szkoda równać.
Czemu?
Ja bym tu tylko wyrównał, a resztę to zostawił.
Czemu?
Bo tam jest fajnie się wjeżdża ten zakręt, co jest.
Który?
No tu jak jedziesz po tych hopkach od razu.
To mówisz o tych muldach, co są, czy które?
No.
Tam są, zrobiły się takie, nie?
No.
Fajnie też.
To bym zostawił. I w sumie tu, tu jak jedziesz, przejedziesz przez te hopki, to masz jeszcze tak i tak, nie? To też bym zostawił, bo się fajnie wjeżdża.
No fajnie w piachu, tylko że jak będą tutaj łebki M R F-ami jeździć, to ciężko będzie, będą się mieć przebić przez ten piach, nie?
No. Ale no tu już dużo osób, bo hopki się po... Wiesz.
Już widać, jak tam jest zjeżdżone od lądowania.
No. Teraz normalnie hopie szybko można tam wjeżdżać, bo cię nie wybije tak.
No.
Tu tak samo, bo tu była najgorsza.
Widzowie, linka macie w opisie na samym dole, znaczy pineskę. Wjeżdżamy. To wyścig czy jeszcze jeden? Wyścig.
To będzie trzeba poprawić. Nie wiem nawet jaki mam bieg. Ile okrążeń?
Co, dwa?
Pięć.
Trzy.
Pięć.
No jak pięć?
I ty masz lepszą kondycję, chłopie. Gotowy? Trzy, cztery. Powaliło młodego. Nie no, on tu trenował. No. Kurde, zgasł. Teraz trzeba go gonić.
O kurna! Nie, ja nie mam siły na pięć okrążeń. Jezu, nigdy w życiu. Uch. Odpoczynek i jeszcze raz. Chłopie, ja te ręką nie mogę ruszać. A ty?
No ludzie.
Na luzie?
No.
Chłopie.
Ale fajnie się jeździ.
Fajnie, fajnie, ale nie pięć okrążeń. Jedno, dwie, dwa, dwa okrążenia. A no tam gdzieś pojechał, ja mam
Co za...
Jak z tego nie wydrę, chłopie, na jednym kole, to ja nie wiem.
A mogę po tamtej stronie?
Jak po tamtej stronie?
<laughs>
Gotowy?
Dawaj, jeszcze zmienimy się. Co, zmęczyłeś się?
Nie.
Co?
Trochę.
Co?
Trochę.
Gdzie ja mam? A, dobra. Ciekawy jestem teraz, jaki zrobię czas na twoim. Znaczy dopiero się to dokaże, jak będę film montował. No da, bierz tego. I robimy wyścig, chłopie. Ja tą pszczołą będę leciał. Tobie od tych skoków to aż kamera się poszła w dół. Chyba sobie muszę takiego sprawić. No chłopie.
No, podwyższyć tego.
Co?
Jeszcze jak sobie go dasz na fulla i jeszcze trzynaście zębatek, znaczy zębów.
To chyba lepiej... To i tak jakoś za daleko mi się wydaje, że jest.
Dobra, od razu sprawdzamy czas, jaki zrobię. Zobaczymy, czy tym będzie lepszy czas, czy tamtym. Dobra, napiszę wam na ekranie. Trzy, cztery. Albo mi się wydaje, że ja tym tak szybko jadę, bo to jest... Bo to jest dużo mniejsze. Ło! Uuu. No i tu macie czas. Uff, sam nie wiem, ale chyba wolniej. Na pewno wolniej. Gotowy? Trzy, cztery.
<laughs> Najlepiej cię wypchnąć z toru i tyle, a nie się będę tam z tobą ścigał, chłopie. <laughs> Za bardzo zwolniłeś.